Wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w terenie, jestem ja na Zorzy, moja siostra na Łanie, Matylda na Tinie i moja mama na Bobisie. Możecie pomachać. Dzisiaj mamy 31 grudnia, co oznacza Sylwester. No więc jaki Sylwester, taki cały rok. Zamiast pięknej, mroźnej pogody, dużej ilości śniegu, mamy słoneczko, normalnie wiosnę. Podłoże fatalne. <laughs>
Ale to tylko tutaj jest.
O! <laughs> No to co? Galopujemy! A, moje oczy! Słuchajcie, moja twarz! Błoto mi leci do oczu. Ła! Super konik! Pięknie! Tak mi leci błoto spod kopyt łana do oczu. Ale galopujemy dalej jeszcze trochę. Piękne, długie pole do galopu. Widzowie, super jest. I brrr, cały czas. Słuchajcie, podczas galopu cały czas półsiad. Zorza miała wygodnie, miała dużo siły. Tak, Zorza łan z przodu. Tinusia dogalopowywuje, Bobis jeszcze tam też dalej. Super konik, tak. Tak, pięknie. Już przegalopowaliśmy po kukurydzy. Wjechaliśmy teraz w las i teraz chwilę stępujemy, bo bardzo krzywo i ślisko jest. Przez to, że galopuję ogólnie, normalnie to jadę jako druga, teraz się tam na chwilę kolejność nam zmieniła, no to jadę druga i spod kopyt konia tak na mnie leci wszystko. Jak galopowaliśmy, że jestem cała brudna, normalnie bryczesy, siodło, no i twarz. Teraz jedziemy sobie kłusem.
Zorza jako prowadząca. O, opony, opony, ojeju, ojeju, akurat. Tak. Właśnie dojechaliśmy do lasu, do którego chcieliśmy dojechać, kłusujemy.
Ale jest pięknie, naprawdę pięknie. Tu będzie normalnie piach. Fajnie. To wszystkie ale w jedną i w drugą i wracam. Znaczy no, w jedną i w drugą. No, to ile trzeba już zakusować? Zaczekajcie, to Matylda, podkusuj.
No!
A kiedy będziemy wracać, skoro to chyba tędy pojedziemy, no. Tak? No. No, to dobry pomysł. No, ale
Polem galopuję! Tak. Tym, co jest po prawej stronie. Tak. Kurczę. Słuchajcie, my już wracamy. Konie dzisiaj miały bardzo dużo energii. Przede wszystkim Wobis, który teraz idzie przede mną. Przed nami ścięta kukurydza, na której będziemy galopować, a potem to już tylko samym stępem wracamy do stajni.
Ogólnie konie podczas terenu były bardzo grzeczne. Jak wam nagrywałam jakby takie dzwoniące dzwony, to byliśmy wtedy pod kościołem. Wtedy pod kościołem Zorza była trochę taka nabuzowana, patrzyła co i jak. Wobis, moja mama z Wobisa musiała zejść, no bo Wobis był bardzo nakręcony, bardzo był ciekawy tego, co się tam dzieje. Drogi w lesie super, bardzo fajny teren. Dobry konik. Galopując robię półsiad, luźna wodza, jak widzicie. Dobry konik. Tak. I prrrt. Prrrt. Super. Właśnie wiem, bo one tam zostały z tyłu, bo Matylda najpierw nie wjechała na kukurydzę, a ty już zaczęłaś galopować. Super konik. Tak. Zagubiliśmy Zorzę i Wobisa, bo on wjechał na pole, zaczęliśmy galopować, ja za nim. Patrzymy, a Tina jeszcze nie zdążyła wjechać na pole z kukurydzą. No i moja mama z Wobisem się po nią zawrócili. No i muszą do nas dojechać, więc tutaj będziemy sobie stępować i na nich czekać. Właśnie wyjechaliśmy z kukurydzy już. Wyglądamy tam za nimi. Dojechali, są i oni! <laughs> Teraz już wstępujemy. Zorza. Wstęp. Wstępujemy do domu. Jeszcze jakieś 10-15 minut stępa. Ponieważ niby tutaj jeszcze by można było kłusować, ale tak wymagający teren to był dla nich tyle galopów, że należy im się luźniuteńka wodza i wstęp. Dojechaliśmy właśnie pod stajnię. Będziemy już schodzić. Jesteśmy, rozsiodłujemy już konie. Zobaczcie, jaki cały sprzęt brudny. No jest takie błoto w terenie.
Zawsze po tarzanku. Znaczy po jeździe tarzanko. Ojeju. Po terenie pićko. O, Tina. Konie rozsiodłane, wprowadzone. No to pora odwiesić sprzęt. No więc co, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to możecie zostawiać łapeczki w górę, pisać komentarze, zostawiać subskrypcje. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!